Zastanawiałeś się kiedyś, jakby smakowało danie inspirowane jednym z najpopularniejszych Pokemonów, czyli Charizardem? Bo ja tak. Cześć, z tej strony Kuba i witam was w nowej serii, w której łączę dwie moje pasje, gotowanie i Pokemony. Zaczynam od wstawienia wody na makaron. Dzisiaj mamy penne, ale najlepiej sprawdzi się rigatoni. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy chorizo, smażymy, aż wytopi się tłuszcz i będzie chrupiące. W międzyczasie kroimy pomidory, cebulę i czosnek. Chorizo zdejmujemy z patelni i zostawiamy tłuszcz. Dodajemy pomidory, przykrywamy i dusimy chwilę. Zdejmujemy skórkę, mieszamy, dorzucamy czosnek i cebulę. Po chwili dodajemy parmezan oraz przyprawy. Chorizo wraca na patelnię, niech smaki nam się zaprzyjaźnią. Dodajemy śmietanki, redukujemy sos, a na koniec dodajemy trochę wody z makaronu, żeby sos był bardziej gęsty. Mieszamy to wszystko z makaronem, wykładamy na talerz, a na środku dajemy burratę, którą polewamy olejem chili. Dajcie znać, czy podoba Wam się ten przepis i jaki Pokémon powinien być naszą następną inspiracją.